Mówi się, że matematyka jest królową nauk. Tymczasem okazuje się, że dla wielu to historia jest najważniejszym i ulubionym przedmiotem szkolnym. dwudziestego szóstego lutego swoją wiedzę w jej zakresie sprawdzili uczniowie szkół podstawowych z terenu gminy Sędziszów Małopolski. Gminny konkurs historyczny dla uczniów szkół podstawowych wpisał się już na stałe do lokalnego kalendarza edukacyjnych zmagań. Organizuje go Szkoła Podstawowa numer trzy w Sędziszowie Małopolskim przy współpracy Sędziszowskiego Domu Kultury. W tym roku do czternastej edycji konkursu stanęło trzynaście drużyn z dziesięciu szkół, w sumie czterdziestu czterech młodych pasjonatów historii.
Co roku staramy się sprawdzać wiedzę z całości historii Sędziszowa na bazie lektur czy albumów, które zostały wydane na temat naszej miejscowości, a ponadto jeszcze w tym roku w związku z siedemsetną rocznicą koronacji Władysława Łokietka był też dodatkowy temat dotyczący właśnie ostatnich dwóch polskich królów z dynastii Piastów, czyli Władysława Łokietka i Kazimierza Wielkiego.
Wiedza o lokalnej historii jest bardzo ważna i potrzebna. Dzięki temu mieszkańcy poznają swoją tożsamość i miejsce, w którym żyją.
Z punktu widzenia wychowania obywatelskiego czy wychowania patriotycznego, wydaje mi się, że pamięć o pokoleniach, które żyły przed nami, jest bardzo istotna. To buduje taką więź z tym terenem, na którym żyjemy i który w tym momencie my użytkujemy, ale po nas przyjdą następni, którzy też być może będą starali się utrwalić pamięć o osobach zasłużonych dla naszego regionu.
Jest ważna, ponieważ żyjemy w niej praktycznie całe życie, albo przynajmniej dojrzewamy i się rozwijamy. Uważam, że powinniśmy znać historię, bo ona bezpośrednio wpływa na nasze decyzje też i bezpośrednio na nasze życie tutaj.
Potrzebna jest to znajomość, bo jednak to jest nasza mała ojczyzna i powinniśmy znać choć odrobinę dzieje tych i przodków, którzy tu zamieszkiwali te tereny.
Nad przebiegiem konkursu każdego roku czuwa niezawodna komisja.
Od wielu lat wspiera nas pan Włodzimierz Lach, pani Albina Świerat. W tym roku po raz pierwszy korzystamy też z pomocy pana Tomasza Przywary z liceum w Sędziszowie. Komisja niezależna jest niezbędna, żeby po prostu konkurs był organizowany w sposób no, taki, który nie będzie podlegał dyskusji. Oceny pracy trzeba dokonać anonimowo, więc taka komisja jest rzeczywiście bardzo potrzebna.
Tegoroczny konkurs sprawił uczestnikom odrobinę trudności. Poziom był naprawdę wysoki, twierdzą uczniowie.
Tegoroczny konkurs polegał na podstawie tak samo jak sprawdzianu w szkole. Było czterdzieści pięć pytań A B C do rozwiązania. Wszystko polegało na zbiorach, które są w książce Sędziszowa, Dzieje Sędziszowa Małopolskiego i pana Ambrozowicza, zdjęciach oraz teraz wyjątkowo z Okazji rocznicy siedemsetlecia koronacji Władysława Łokietka na króla Polski jeszcze byli dodatkowo dwóch ostatnich miastów, Piastów.
Zakres był też bardzo duży, bo od, od pradziejów praktycznie Sędziszowa, czy od pierwszych wpisów na ich temat do rozbiorów i oczywiście też kościoły. Więc myślę, że poziom był wysoki, szczególnie w teście indywidualnym.
W tym roku gminny konkurs historyczny wygrał Andrzej Oleś ze szkoły podstawowej numer dwa. Drugie miejsce zajął Nikodem Chełpa ze szkoły podstawowej numer trzy, a trzecie Kamila Róg ze szkoły podstawowej w Zagorzycach Górnych.